Dzień dobry, kochani, dzień dobry.
Dzień dobry.
No to zbieramy się. To już jest kolejny poranek i to już jest ostatni.
Ah, dzień dobry.
The last one. Last. Jedziemy. Jedziemy do Davao.
Yeah.
Odbierzemy maszyny. Maszynę jedną do szoarmy.
Yeah.
I to będzie mission accomplished. Sprawa zakończona z maszynami. I następny krok, next step is find the place.
Yeah.
Będziemy szukać teraz lokalizacji. Na serio. Jeszcze tylko muszę parę rzeczy domówić na Allegro filipińskim. Takich tam dupereli. Do tego, żeby sklep operował, ale serce już będzie miał. Dwa sklepy. No. A gdzie jest gwiazdka? Gwiazdka! Chodź na tutaj, stary. Chodź.
Istoryahe. <laughs> Istoryahe.
Asa man?
Asaman. Dzień dobry.
Asa man? Dzień dobry.
Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry, kochani.
Wow, you're good, very good. Słyszeliście to, kurczę? Jak ona będzie kiedyś mówiła do ludzi kocham cię.
We already start to polish.
This face. If she will speak to people kocham cię, very good. A Shan, chodź no powiedz tutaj kocham cię.
Yeah. Go home change.
Chodź. You say kocham cię.
Kocham cię.
A nice, nice.
Kocham cię.
<laughs>
Słyszeliście? Dobra. No, robi się niebezpiecznie dorastająco. Konkurencja mi tutaj wyrasta. Dalin.
Yes, sige na.
Dobra, ubieramy się. Kawa jeszcze siorbie do końca. I zbieramy się, bo trzeba oddać pokój. Jedziemy do Butuanu.
Pokemon.
Pokemon, yes.
Tak trochę jedziemy jakby prosto z łóżek. Ale nie. Po prostu gorąco. Niby słońca nie ma, ale gorąco. A Daniel ogląda ciężarówki. Na jednej był Sonic, a na drugiej jest Pikachu.
And Pikachu.
No i ma radochę.
Daddy, you see another truck about that?
Wjeżdżamy tutaj do fabryki. Jest jeszcze przerwa obiadowa, trwa. No i my już w fabryce po maszynę. Samochód zaparkowany. Zabieramy maszynę od szoarmy. Strasznie jesteśmy załadowani zakupami. Ale poukładam to wszystko. No to maszyny różnego typu, kochani. Różnego typu. Mucarki, głównie ryż, ale również z tego piekarnicze.
Zobaczcie, jest ten wózek widłowy. Ciekawe, ile taki wózek widłowy kosztuje. Annalyn, Pila, how much this?
Hi, sir. Vlogger naman ni siya, uy.
Oh.
Think na sa mga kuan ma'am, forklift mga 1 M, M Kapin, sir.
1 million? O, 1 million. Zobaczcie, widzicie? Napisane, że sprzedana dla Lalin maszyna.
Paandara ba ako?
Shawarma.
You will on pa dad?
No, not on.
Nila?
Ale to co? Karton again, my goodness.
Nagana karton?
Annalyn, thank you so much. See you, Merry Christmas. See you, maybe we buy something else, na?
Oh, you will be back in December, in January, and the next year.
Yeah, always, always, yeah.
Oh.
Thank you.
You will buy a lot of machines.
Bye, Merry Christmas. This is our factory, goodbye factory.
Merry Christmas!
Yes. No, maszyny zakupione. Jedziemy do Butuanu. Droga daleka. Jest <laughs> 5 godzin, myślę tak. Albo like that, albo więcej. No to do widzenia, Davao City. Będziemy teraz jechać do Butuanu, ale zanim wyjedziemy na dobre, to warto coś zjeść. Tu w mieście to jakość jedzenia jest trochę lepsza niż na trasie. To zjemy. I to zaraz po prawej stronie będzie nasza jadłodajnia. No a sobie widzicie, w mieście ulice są takie.
Kinsa man ni si
Będą jeść tutaj. To nasze ulubione miejsce na jedzenie.
Balbacoa.
No to jemy. Jedzonka jest dużo. Nice. Dwa piętra.
Nay mga
I Lalin jeszcze coś dobiera. Zjemy i ten. Zobaczcie, śmiga mi tu nad głową wentylator. Muszę naprawdę uważać. Drogo. Bardzo smacznie, drogo. Ale obskurnie. Obskurnie. Ale smacznie. Ale smacznie, to jemy.
Rice and rolls, balbacoa.
O, a obsługa jest super.
Jade Valley, Buhangin, Davao City.
Dokładnie.
Davao City. Thank you.
No to słyszeliście, Davao City. Davao City jest bardzo ten. Wita nas.
No Daniel to już marudzi. A zamówiliśmy jakąś rybkę surową, jakieś coś tam, filet chyba. No i jemy. No i zjedzone. 390 pesos. 390. Może być. No to już godzinę wyjeżdżamy z tego Davao. I tak łatwo. Ale Manila jeszcze gorzej. Takie dziwne uczucie, jak się jeździ pomiędzy ciężarówkami. Jak się kończy szkoła, kochani, to jest młyn. Po prostu trzeba za rączkę przeprowadzać te dzieci praktycznie, mimo że one są już z gimnazjum. Tutaj pan jest od przeprowadzenia za rączkę. Wychodzą ze szkoły, a jest kładka, a jest przejście mostem. Także koło szkoły zawsze są blokady na drogach. Jest policja albo jakaś pomoc, żeby tym dzieciom pomóc przejść przez ulicę. Takie są. Się robi po prostu z tej nowoczesnej młodzieży tych ułomnych. Przez ulicę dziecko nie potrafi przejść. I to już nie dziecko, młodzież. Tak wychowujemy. Dlatego czasami mimo jakiegoś tam ryzyka, no my te dzieci nasze puszczamy, żeby one się uczyły i zdobywały jakieś doświadczenie. Jeszcze tylko posiłek w 7-Eleven. Robimy chlebki na drogę. Szanszan głodna i ja głodny. I wszyscy głodni. No mam szynkę fajną. To z szynką będzie. I dla mnie.
Chcesz kawę? Mały odpoczynek w 7-Eleven. Należy się. Od naszego ostatniego posiłku już jedziemy 6 godzin. Już jest po prostu ciemno, robi się niebezpiecznie na drogach. Ja nie widzę za bardzo przez tą przyciemnioną szybę, a jest naprawdę ciemno. A poza tym pada deszcz. No jak mokra ulica i deszcz, to się jedzie fatalnie. Więc chwilka na kawę. Posiłek jakiś, kanapki zrobiłem. Akurat mam szynkę. Zrobiłem kanapki dzieciom i sobie. Kawka. Siku, <laughs> jak zwykle. No, rozprostowanie nóg. I pomału lecimy do Butuanu. Zostało nam jeszcze około 2 godzin z tego miejsca. Jak widać, dojechaliśmy do restauracji, kochani. Sobie koszulkę zmieniłem na czarną. A co? Dobra. Szukam Lalin. Już wparowała. Hello. Załoga żyje. Żyją, żyją. Hi Julius, hi Angel. Alive?
Alive.
Alive?
Still breath. <laughs>
Okej. A jeszcze są żywi. Dobra, szukam Lalin. Nie wiem, gdzie się podziała. Klienci są. No, dzieciaki już się dorwały do situ. Ulubione napoje w restauracji. How is your travel?
Good.
Your daddy drive good?
Yes.
Daniel. Movie good? Oglądały telewizję w samochodzie, no to ten film im puściłem. Chyba ze 3. Ale ten, zadowolone. A ja padnięty. 3 godziny, jest godzina 9. No jest prawie 9. Czyli od 3 godzin jechałem po ciemku i padało. I jeszcze mam teraz na okularach deszcz, jak wychodziłem z samochodu. Czyli była długa jazda. Odpocznij, Marek, sobie odpocznij. Będę odpoczywał zaraz. A padnięty jestem. Ale bezpiecznie dojechaliśmy.
Kochani, no to w komplecie. Teraz w komplecie wszyscy. Julius, Lalin i ja. Czyli tutaj menadżer.
Survivor.
Big Boss, bo jak nas nie ma, to on jest Big Boss. A teraz my. Przyjechaliśmy, we just come back chyba.
Yeah. Just arrived.
Z trasy, kochani. To nie będziemy się za bardzo rozgadywać. Pozdrawiamy Was serdecznie, best regards. Dziękujemy za oglądanie. Szczęśliwie dojechaliśmy, jak widać. We are lucky arrive.
Yeah.
Yeah.
Safety arrived.
Ah, sir.
Stęsknieni, we miss you so much, Marek and Lalin.
<laughs> Survivor Julius.
Ah.
No ale utrzymał się, utrzymał się. I nawet nie mamy reklamacji za bardzo.
Very good. You do good. Yeah.
No kochani, to pozdrawiamy Was serdecznie, gorąco. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Dziękujemy za oglądanie.
Yeah.
Papa.
Bye bye.
Cześć.
Chesh. Bye bye.
Papa, no papa.
<laughs>
Bye no.
Bye, Papa. <laughs>
O, papa.
Bye bye, Papa.
Bo papa...
Papa.
Bye, Papa.
No i kochani, zaczęło się w hotelu. We start in hotel and then zakończymy w domku.
Yeah.
W domku.
Yeah.
Wszyscy już w domku. Dzieci spały w samochodzie, no to one to tam zmęczone nie są. No ale my chcemy wam podziękować, że żeście z nami się przejechali na tyle, przez te kilka dni byliście z nami. No i a widzom, którzy nie oglądali naszych filmów, niektórzy może przegapili jakieś odcinki. Bardzo fajny odcinek o naszym pobycie na wsi u teściów. No to zapraszamy do obejrzenia tego odcinka u teściów na wsi. Zobaczycie piękną filipińską wioskę. You can see beautiful village.
Yes, yes.
Yeah, beautiful. Zobaczycie rodziców Lalin.
Yeah.
No i w ogóle takie sielskie życie, sielskie życie. A do tego bardzo, bardzo fajny film. Także film nosi tytuł Wizyta u teściów, tak na wsi, filipińska wieś. To zapraszam. Następnego dnia wizyta w pięknym resorcie na wzgórzu wulkanu Mount Apo. No same kurcze, same rarytaski. Zapraszamy do oglądania, kochani. No a i dziękujemy Wam, że te filmy z tej podróży miały tyle wejść, tyle obejrzeń, tyle miłych komentarzy. No, tam był taki o tym biednym piesku. No niestety <laughs> nic na to nie mogę poradzić, że ten piesek taki biedny, no nie mogę. No. Zresztą tego pieska było tylko pół przez ułamek sekundy. A jednak się ludzie skupili na komentowaniu pieska, a nie na tym, jak jest na wsi życie. No.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Subskrybujcie nas, bądźcie z nami. Dajcie kciuka.
Yeah.
Chyba thumbs up always, always, zawsze, zawsze.
Yes.
A teraz jak już się film skończy, to możecie napisać komentarz i wtedy ten film będzie bardziej popularny. YouTube polubi takie filmy, jak ma więcej komentarzy, jest akcja, movement in the movie.
Yes.
YouTube like that. O, YouTube to lubi, będzie polecał nasze filmy innym.
Yes.
No to my dobranoc Wam mówimy. No i nowy dzień, nowy film. Zapraszamy na jutro. Do widzenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.
Yeah. Cheers.
Pa, pa.
Bye bye.
Do widzenia.
Do widzenia.
Danielek, synek, chodź powiedz ludziom do widzenia.
<laughs>
Chodź po polsku ładnie powiesz. No, powiedz do widzenia, tak? Do widzenia wszystkim. Do widzenia. O, <laughs> no dobra. Nie wykonuję moich rozkazów, czyli to nie są rozkazy.